Władysław Jagiełło z małżonką Elżbietą. Wiwat król! Wiwat! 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 Polskiej, mazowieckiej, łęczyckiej, kujawskiej, sandomierskiej, sieradzkiej, et cetera, et cetera. Król Władysław Jagiełło z małżonką Elżbietą. Wiwat! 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 Wiwat!
Turystyczna województwa.
Władysław Jagiełło na tym zamku właśnie w Szydłowie bywał. A jakby ktoś chciał spróbować jadła z tamtych czasów, to jest Reko Kuchnia, która serwuje przysmaki właśnie z okresu piętnastego wieku.
Dzisiaj wracamy z turniejem, wracamy z turniejem rycerskim do Szydłowa, ale w zupełnie innej formie.
Które kiedyśmy w Pomorzu wojowali, zdradziecki książę ruskich Władimir najechał i zabrał aż po gród Wieprz.
Chodzi o to, żeby jak najwierniej zrekonstruować faktyczny turniej rycerski, taki jaki, jaki odbywały się sześćset lat temu.
Niegodnym by było i kary boskiej wojującej nie nagrodzić rozlicznych zasług owegoż Piotra, przeto my, Bolesław książę, nadajemy mu gród Skrzyń, Skrzyńsko z okolicznych, okolicznymi ziemiami, sumesem go w tym gronie czynimy, aby powszedcaszy wywyższon był nad wszystkie księgi nasze.
Ideą, jaka przyświecała nam do stworzenia tego, tego turnieju, jest to, żeby pokazać Szydłów taki, jakim on powinien być. To znaczy, żeby pokazać, że znajdujemy się w jednej z najważniejszych, największych perełek architektonicznych i historycznych e, nie tylko województwa świętokrzyskiego, ale całej południowej Polski.
Dano w Krakowie czternastego miesiąca września roku pańskiego tysiąc sto dwadzieścia jeden na dokumencie pieczęć księcia Bolesława drugiego, trzeciego Krzywoustego.
Szydłów, Sandomierz, e, ziemia sandomierska była tuż po ziemi krakowskiej najważniejszą ziemią dawnej Rzeczpospolitej, dawnego, dawnej Korony Królestwa Polskiego.
Mości panie król ze Skrzyńska, jesteś godzien uczestniczyć w turnieju na zamku w Szydłowie.
Więc wracamy z tą tradycją, pokazujemy, że aż do potopu szwedzkiego byliśmy centrum jednego, jednej z największych potęg ówczesnej Europy.
Dla miłośników historii, głównie tej średniowiecznej, turniej rycerski to nie lada rozrywka. Ale jakie inne atrakcje przewidziane są dla widzów?
Ty, Kazimierz, z Bożej łaski król Polski, pan dziedziczny ziem krakowskiej, sandomierskiej, sieradzkiej, łęczyckiej, kujawskiej, pomorskiej.
Dzisiaj staramy się pokazać historię w trzech podstawowych, najważniejszych e, dziedzinach, to znaczy historię e, kultury, kultury średniowiecza, a więc mamy kramy, e, mamy kuchnię średniowieczną.
Godzi się i sprawiedliwym jest, aby cnotę i męstwo dane królowi koronie wynagradzać. Dlatego też podajemy do wiecznej pamięci, zawiadamiamy wszystkich i każdego z osobna, że za okazane nam męstwo, lojalność, radę i wierną służbę w potrzebie nadajemy Pietraszowi herbu Jelita wieś Korytnica, gdzie parafia się znajduje na prawie rycerski.
Faktycznie udało nam się zaprosić dzisiaj do współpracy organizację, stowarzyszenie, które odtwarza dania ze średniowiecza i te dania można spróbować. Można kupić wyroby garncarskie, można kupić wyroby kaletnicze, można kupić nawet, można przyjść i kupić sobie miecz.
Dano w Sandomierzu dnia siedemnastego miesiąca lipca roku pańskiego tysiąc trzysta sześćdziesiąt trzy na dokumencie Pieczęć króla Kazimierza trzeciego Wielkiego.
Dlaczego nie? Oprócz tego pokazujemy kulturę dworską, a więc będzie pokaz tańców. Chociaż to jest jeden z niewielu turniejów, prawdopodobnie jedyny, o właśnie idzie mistrz Polski w pełnokontaktowych walkach rycerskich za mną.
Mości panie Florianie z Kronicy, jesteś godzien uczestniczyć w turnieju na Zamku w Szydłowie.
Tak, taki mamy poziom. E, To nie jest taki turniej, do jakich jesteśmy przyzwyczajeni w naszej części kraju. To nie jest turniej, na którym są pokazy, to jest turniej sensu stricte. A więc będą dwie konkurencje, będzie turniej pieszy i turniej konny, gdzie faktycznie w pełnokontaktowej formie będą się zmagać rycerze w pojedynkach, oni będą kruszyć na sobie kopie, będą uderzać się mieczami i ten, kto wygra, zdobywa, zdobywa ostrogę.
My, Bolesław z woli Bożej, książę Krakowa i Sandomierza. Świadomym wszelkie wobec, że goni się rody stare, mające zasługi wiele, liczne posługi oddające, umocnić i obwarować.
Więc te trzy podstawowe e, dziedziny. Kultura całego średniowiecza, wszystkich stanów, kultura dworska i kultura wojskowa.
Przeto my, Bolesław książę, wojewodzie Liutprandocie z Ostrowa, Bajerusie Słupca, pół drogi między grodem naszym książęcym
E, Termin ostroga niekoniecznie jest znany dla wszystkich. Czym ona jest?
Ostroga to jest e, urządzenie używane przez wszystkie formacje kawaleryjskie, e, no właściwie od średniowiecza, odkąd tylko wymyślono strzemiona, a więc odkąd rycerz mógł się e, zaprzeć w siodle, potrzebował, e, a właściwie wcześniej też było oczywiście używane, e, potrzebował czegoś, co pozwoli temu koniowi e, powiedzieć, czego właściwie od niego chcemy.
Sandomierzem a Żoliborską, położonym oraz Sandomierz pół drogi między tymże Sandomierz oto przywrócą na prawie rycerskim. Dano w Sandomierzu dnia dwunastego miesiąca maja roku pańskiego tysiąc dwieście trzydzieści trzy. Na dokumencie pieczęć księcia krakowskiego sandomierskiego Bolesława Piątego Wstydliwego.
Dlatego, że koń jest zwierzęciem, szczególnie koń wojskowy, który nie zwraca uwagi na to, że go coś boli.
Mości panie Krystynie, jesteś godzien uczestniczyć w turnieju na Zamku w Szydłowie.
Koń ma bardzo wysoki próg bólu, więc nie wystarczy czasem, że stukniemy go piętą, że ściśniemy go łydką. Potrzebujemy jakiegoś metalowego elementu, którym po prostu po żebrach damy mu znak, żeby poszedł do przodu.
I szlachecki Arnolda von Baden własną osobą świadczy.
Oczywiście konia to zupełnie nie boli, dla niego to nie jest nieprzyjemne. Chodzi po prostu o to, żeby on poczuł.
Temu, kto jakoby sprawił przeciw, tego na obitą ziemię wyzywam.
Ostrogi będzie można zobaczyć przede wszystkim na dekoracji. To są takie no, metalowe pręty, które są zakładane na, e, na stopy, żeby można było konia, e, koniem powodować.
Oto jest Arnold von Baden, herbu Agnes, co jest biały baran na tle czerwonym. Kontur nowy Marcin.
Zresztą ta, ten element, który mm, wystaje z ostrogi, ten długi, długi pręt, który odchodzi od pięty, nazywa się bodziec i stąd etymologia słowa bodziec, dać do czegoś bodziec.
Arnoldzie, godzien jesteś uczestniczyć w turnieju na Królewskim Zamku w Szydłowie.
Trzy lata temu otworzyłem piękną izbę wójta Jana. Powiem, że przeszło trzydzieści tysięcy ludzi już w tej izbie było. No, mam takie pół wieku działalności na rzecz miasta. To warto, żeby pokazać dorobek, pokazać piękno miasta, trochę historii państwa polskiego, trochę sztuki, obrazów. Bardzo dużo turystów mnie odwiedza. Już jest prawie pięć tysięcy wpisów do Księgi Gości. Także no, mam tu, jestem pomysłodawcą wielu imprez w tym mieście, jak turnieje rycerskie, jak najstarsze biegi sylwestrowe w Polsce, jak Święto Śliwki. Jestem pomysłodawcą także Szydłów Polskie Carcassonne, tej nazwy. No, w wielu działalnościach i wielu płaszczyznach i w kulturze żydowskiej działam i, i także no, bardzo, bardzo dużo rzeczy jest też w tej izbie w środku, no ale nie chciałbym zdominować moją wypowiedzią.
Także najważniejsze, że jesteście Państwo w polskim Carcassonne, że to miasto jest cudowne. A chciałem pokazać, że tu pisze nazwa. Wypromujmy Szydłów na Polskę i cały świat. A z drugiej strony to miasteczko jest najpiękniejsze na świecie. To w dziewięćdziesiątym ósmym roku, kiedy byłem w Monachium, to już miałem takie przemyślenia na rzecz tego miasta.